Projekt Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie miasta Sieradza realizowany od dwa tysiące dwunastego roku dobiega końca. Zakładał on wsparcie finansowe dla miasta i gminy Sieradz na aktywność związaną z przeciwdziałaniem wykluczeniu cyfrowemu.
Wykluczenie cyfrowe rozumiane jako sytuacja, w której istnieją osoby, rodziny, które ze względów ekonomicznych czy też innych nie są w stanie same zapewnić sobie dostępu do internetu i korzystania z internetu. Aby zapobiec takiemu stanowi, jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku dokonaliśmy pewnych analiz. Chcieliśmy w ogóle stwierdzić, czy to zjawisko w Sieradzu występuje. Okazało się, że jest ono widoczne, że istnieją środowiska, rodziny, które jakby same ze swoich środków finansowych nie są sobie w stanie zapewnić dostępu do internetu, a nawet zakupu sprzętu komputerowego. Stąd też decyzja o tym, aby do takiego projektu przystąpić.
Zestawy komputerowe trafiły do rodzin, które spełniały odpowiednie kryteria: niski dochód w rodzinie, uprawnienie do korzystania z zasiłków rodzinnych oraz niepełnosprawność. Dodatkowym kryterium było posiadanie dzieci w wieku szkolnym. sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych dofinansowania pozwoliło na wyposażenie w sprzęt komputerowy, dostęp do internetu i pełne przeszkolenie w zakresie obsługi komputera czterdziestu gospodarstw domowych. dwadzieścia sześć zestawów trafiło do instytucji publicznych, Szkoły Podstawowej Integracyjnej numer osiem, Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Otrzymaliśmy kilka zestawów wyposażonych z oprogramowaniem, z dostępem do internetu, z drukarkami. Dzięki temu młodzież w świetlicach środowiskowych czy w ośrodku adaptacyjnym mogą korzystać na co dzień z dobrego, nowoczesnego, dobrze wyposażonego sprzętu, z możliwością serwisowania, z możliwością zapewnienia jakby ciągłości przez kolejnych kilka lat funkcjonowania i działania tego sprzętu. Zapewne nie byłoby możliwe, żebyśmy z naszych środków, którymi dysponujemy, mogli kupić kilka zestawów w jednym czasie. Pewnie by się to rozciągało w miesiącach bądź nawet w latach i ciągle jakiś komputer byłby już takim, który wymaga ulepszenia, usprawnienia, doposażenia. A tak mamy kilka zestawów, które w jednym czasie funkcjonują, w których młodzież ma, ma możliwość korzystania. Kilku uczestników świetlicy może jednocześnie uczyć obsługi komputera, tak jak powiedziałem na, na początku, na nowoczesnym sprzęcie. Ponadto mają możliwość korzystania na co dzień w wolnych chwilach również z internetu, grać na tych, na tych komputerach. Generalnie same korzyści.
Projekt wygenerował oszczędności, dzięki którym uda się wyposażyć w zestawy komputerowe dodatkowe dziesięć rodzin.
Do tej pory czterdzieści rodzin otrzymało zestawy komputerowe. W chwili obecnej Podłączany jest dostęp do internetu dla dziesięć, dla dziesięciu nowych beneficjentów projektu. Rozstrzygnięty jest przetarg na zakup dziesięciu zestawów właśnie dla, dla tych uczestników projektu. Jednocześnie te wszystkie osoby, które są już objęte projektem, te czterdzieści osób, będzie miało w najbliższym czasie zmodernizowane komputery, czyli w momencie zakończenia projektu najważniejsze podzespoły komputera będą wymienione na, no, na takie, które zapewnią bezproblemowe działanie przez następne lata.
Nie da się ukryć, że projekt to ogromna szansa dla osób, które otrzymały komputery z dostępem do internetu. Mogą poszerzać swoją wiedzę, poprawiać komunikację społeczną, szukać pracy i zdobywać informacje nie tylko o tym, co dzieje się w naszym regionie, ale również w kraju i na świecie. Jakie korzyści przyniósł Pani ten komputer?
No wie pani, ja to, no jak to się mówi, bezrobotna osoba, no, no nie ma takiego kontaktu z ludźmi. No tutaj, no na, na komputerze, no to wie pani, troszeczkę takie okno na świat jest. No, tu są i tak, oferty pracy można sprawdzić. No mam na Facebooku kontakty z koleżankami, no córkę mam za granicą, to też mogę sobie z nią tam popisać. No i mówię, i dla syna, bo jeszcze się namówię, uczy się i jednak dużo materiałów, takich wiadomości, no to wie pani, no tak nigdzie, no fakt faktem kiedyś w bibliotekach, no nie, można też sprawdzić, no ale jednak komputer to jest takie, taka rzecz bardzo, no bardzo potrzebna.
Do czego używasz komputera?
Y, Najczęściej do informacji, do nauki, żeby jak nie mam w książce, to zawsze mogę sprawdzić ciekawostki. No, żeby tak spo, społecznie, jak, no nie wiem, kolega pojedzie, pojedzie za granicę, a chcę z nim pogadać, to zawsze Facebook.
Do czego przydaje się Państwu ten komputer?
Szczególnie dla dzieci w celach naukowych. Znalezieniu ogłoszenia przede wszystkim, można znaleźć pracę. No i dużo właśnie internet nam pomaga w nauce. Nie, nie byłabym w stanie zafundować takiego komputera, to po pierwsze nie byłoby mnie stać co miesiąc płacić za internet. I bardzo dużo ludzi dostało i są bardzo zadowoleni z tego, że dostali taki prezent.
Na pewno pomógł mi w nauce, y, mogę wchodzić też na portale społecznościowe różne, no, przygotowywać się lepiej do lekcji.
Jest bardzo dobrze, mamy właśnie te portale społecznościowe, dzieci mogą lekcje odrabiać sobie i dużo korzystają praktycznie. Tam stronę internetową też oglądam jakieś programy, właśnie jakieś wypadki, czy tam w naszym mieście praktycznie i szukam pracy przez internet.
To jest to okno na świat, dwudziesty pierwszy wiek, cyfryzacja. To jest chyba właściwy moment, aby ci, którzy nie mają takich możliwości, którzy są poza dostępem do tych, do tych procesów, mogli z tego skorzystać. Tutaj głównie chodzi o dzieci, o te małe osoby czy młodzież, którzy tak naprawdę nie mieli tego okna na świat. Dostęp do internetu i Informacje, które mogą stamtąd pozyskać, mam nadzieję, że będą w stu procentach wykorzystane po to, aby się rozwijać, aby kształtować swoją osobowość. Ta droga skraca się bardzo, ta przestrzeń niezagospodarowana maleje wykluczenia cyfrowego i, i mam nadzieję, że jeżeli będą takie projekty, to, to z pewnością tak, a mam nadzieję, że mieszkańcy będą korzystali z wszystkich dobrodziejstw związanych też z projektem Sirman.
W Sieradzu nie było wcześniej takiego projektu.
Po tych kilku latach e, można powiedzieć, że jesteśmy e, zadowoleni z realizacji tego projektu. E, te gospodarstwa domowe, które otrzymały komputery i internet, są w stanie tak korzystać z tych dobrodziejstw, iż do tej pory nie mamy większych problemów z eksploatacją tego sprzętu. Poza tym zauważyliśmy taką sytuację, w której te komputery faktycznie znajdują praktyczne zastosowanie. To znaczy służą dzieciom do odrabiania lekcji, służą osobom dorosłym w celu, w celach takiego rozwoju społecznego i to potwierdzają chociażby ankiety, które w trakcie projektu beneficjenci do nas wysyłają.
Można powiedzieć, że projekt Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie miasta Sieradza otworzył okno na świat pięćdziesięciu rodzinom, które z własnych środków finansowych nie mogłyby pozwolić sobie na zakup komputera, nie mówiąc już o comiesięcznych opłatach za internet. Projekt zakończy się z dniem trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku. Przez pięć kolejnych lat od jego zakończenia beneficjenci mają zapewniony darmowy dostęp do internetu.